Dobry wieczór, Natalia Kuźma. Znajdujemy się właśnie na konferencji Prime M M A i jest ze mną Alan Kwieciński. Cześć.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, dobry wieczór.
E, co ty tutaj robisz? Bo była zapowiedziana dzisiaj twoja walka, z kim walczysz, opowiedz.
Tak naprawdę to zostałem ściągnięty z łóżka dzisiaj i co? I biję się dwóch na jednego.
Czyli ty kontra
No, tego jednego nie znam, znam tego, tego, tego Kubę.
Kuba Lasik, tak?
Tak.
E, no ostatnio e, dałeś, dodałeś nawet na Instagrama, na, na story.
No.
E, Jezu, ale dostałam.
Mm, Jezu.
<laughs> E, jak właśnie on cię wyzwał na tą walkę, ale ty go wyśmiałeś.
Nieładnie.
I skąd taka ta zmiana, co?
Ale czemu zmiana? Czemu go wyśmiałem?
Bo powiedziałeś, że jest na raz, czy coś takiego.
No, no tak pewnie będzie, no.
I naprawdę chcesz z nim akurat walczyć? Gdzie,
Dwóch, tu jest dwóch na jednego.
gdzie naprawdę walczyłeś ostatnio na High League i teraz taka nagle Kuba Lasik.
Jeżeli ktoś, znaczy no powiem ci, no jest, no to walka to jest walka, no. Walka to jest walka.
E, no,
Zaproponowali mi fajne pieniądze, więc mogę się bić.
no okej, a skoro jest,
Dlatego dużo też nie musiałem odpoczywać, bo tak naprawdę jakichś większych, większych obrażeń po tym, po Denisie nie mam, więc mogę się bić.
a skoro właśnie jest tydzień do, do walki, jak zamierzasz się przygotować? Czy masz to tak o, zapstrychnięcie?
Jest... Nie, tylko to z marszu sobie, wyjdę sobie z marszu, no.
Tak? A będziesz się przygotowywał jeszcze przez ten tydzień, czy regeneracja?
Tak, oczywiście, pójdę sobie na jakiś trening, jeden albo dwa. <laughs>
No bo tu jest trochę taka przepaść między wami, jak Kuba Lasik stoi obok ciebie i ten drugi chłopak, to trochę jest różnica.
No jest, no i co?
No jesteś pewny swojej wygranej?
No jestem pewny swoich umiejętności.
Tak? Bo powiedz mi, bo my jeszcze nie rozmawialiśmy po High League.
Mhm.
E, jak po walce z Denisem?
Ja myślałem, że oni, ja myślałem, że oni są razem. <laughs> Ogólnie. <laughs>
Ale ej, czemu nas, czemu nas? Przecież... Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Ale co? Ja, co, co?
Czek, przecież Alan, Alan, przecież wiesz, że to ta walka to dla nas jest pikuś.
Ale co ty? No dla was to będzie trampoliną, kurwa, bo jesteś, wszędzie się szukasz atencji, wszędzie...
Przecież to ty, kurwa, nagrałeś głosówkę, że nas możesz dwóch rozjebać, kurwa.
Sześć, ale nie drzyj mi się, nie drzyj. Ty szukasz, szukasz atencji, do każdego się kurwa sadzisz i kurwa da, daję dwa, dam wam troszkę zarobić, jak coś to.
A co, nie było tak? No, sadzę się. Dobrze, dobrze, a my, a my ci wpierdolimy.
No.
<laughs> Jak się do tego ustosunkujesz?
Jeszcze raz?
Jak się do tego ustosunkujesz?
Dobrze, no, niech się, niech się mają parę złotych, niech sobie zarobią to.
Dobra, i co z tym Denisem? Jesteś zadowolony z...
No nic, no była walka, ogólnie chyba tak, znaczy, no nie do końca jestem zadowolony, ale spoko.
Myślisz, że dałeś siebie sto procent, w sensie pokazałeś to, co tam trenowałeś?
Nie, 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 nie dałem się, nie dałem siebie sto procent.
Ale no, jeden tam cios był, to w sensie jeden, no było parę fajnych ciosów, kiedy byłeś na górze i tak dalej, ale... I tak brawo, że wytrwałeś trzy rundy.
Ja też się cieszę.
To jest w ogóle...
Ja też się cieszę, bo wszyscy mnie skreślali, więc...
A czy planujesz z nim jakiś rewanż, czy dajesz sobie z Denisem spokój?
Nie, no daję chyba spokój, bo było, była walka, więc daję sobie spokój z Denisem. Trzeba dalej, trzeba, trzeba brać yy, dalej po prostu walki i tyle.
E... A masz zaplanowane jakieś w tym roku oprócz tej na, na Prime?
Jeszcze raz.
Jakie masz jeszcze walki zaplanowane?
Jak, ty, jak ja, jeżeli tylko będzie mi zdrowie mi pozwoli, kontrakty mi pozwolą, to się bić jak najczęściej, jak najwięcej, jak najczęściej.
E, dobra, i co, co, co tam jeszcze ci miałam <laughs> zapytać?
<laughs> Jezu, znowu się nie przygotowałaś.
Bo ty tak, bo ty tak odpowiadasz, no okej, no tak, tak.
Nie, no przecież odpowiadam ci pewne ładnie zdanie.
No dobrze, bardzo się cieszę. Jak tam, czy teraz, jak po tej walce z chłopakami dajesz sobie spokój z treningami, czy nadal napierdzielasz?
Nie, jeżeli, jeżeli, jeżeli będę mógł, ja jestem zawodnikiem High League'a, jestem zawodnikiem Fame'u, więc yy, to, to, to taka walka wyskoczyła tak o, o tak o. Przy dodatkowe pieniądze po prostu, fajne.
A nie, nie przeszkadza to właśnie innym federacjom, że ty jesteś i tutaj, i tutaj, i tutaj?
Dostałem zgodę, więc mogę się bić.
Widzę, że korzystasz na trzy fronty.
Póki, póki mam zdrowie, ja chcę się bić. Ja po prostu chcę się bić. Jak jeżeli mi komuś zdrowie pozwala, ja chcę się bić.
A y, masz jakby na oku kogoś konkretnego, nie typu Kuba Lasik z kolegą, tylko naprawdę
Moim celem, moim celem jest yy, Murański. Młody. To jest mój cel.
Mateusz Murański?
Tak, to jest mój cel.
No on długo tutaj nie miał na przykład rywala, przeciwnika. I, i właśnie słyszałam, że padła taka propozycja, żebyście się bili.
Bo się zesrał mnie, bo się zesrał. Zesrał się, nie, nie chciał odmówić ze mną walki.
No i dlaczego?
No co, ja skąd jego zapytaj się dlaczego.
No a dlaczego? No dobra, okej.
No.
Okay. E, a ty byś chciał z nim walczyć w, w jakiej federacji?
Obojętnie, nie, obojętnie, nieważna chyba jest federacja, ważna gdzie, gdzie, ważne, żeby była walka.
A jesteście tak podobni wagowo i...
No a czy przecież wiesz, że w moim, w moim przypadku nie robi mi waga różnicy.
No widzę, no jak się podjąłeś e, walki z Denisem Załęckim, to, to wow, szanuję.
<laughs> Mi waga nie robi różnicy.
Dobra, w takim razie dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci.
E, leć dalej, bo możesz udzielać w końcu wywiadów.
Dziękuję. W końcu mogę.
A czemu nie mogłeś tak swoją drogą?
<laughs> No nie mogłem, no nie miałem nic pewnego jeszcze, tak?
Skoro znaliśmy przeciwników.
Ja dzisiaj mówię ci, dzisiaj zostałem się ściągnięty z łóżka, ja miałem się bić z Raptusem, tu wyszła taka, taka, takie coś, że bije się dwóch do jednego, spoko, no.
No czemu tak spontanicznie, czemu tak nagle?
No bo ja się lubię bić.
Serio? Pasowało ci to, że rano ktoś do ciebie dzwoni i się pyta, czy...
Tak, zadzwonili do mnie, Alan, wstawaj, bo jest konferencja na osiemnastą.
A byłeś we Wrocławiu czy w Warszawie?
<laughs> Byłem we Wrocławiu.
Wow, i specjalnie przyjechałeś?
Jeszcze raz?
Specjalnie przyjechałeś?
Tak, tak, tak.
Dobra, także życzę ci dalszych sukcesów. Myślę, że pokonasz Kuba Lasika z kolegą.
Dziękuję.
I no, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.